W O S. Wykaz ostrzeżeń stałych. Każdy maszynista prowadzący pociąg ma na lokomotywie dokumenty służące do bezpiecznego i prawidłowego prowadzenia danego pociągu. Jest to karta próby hamulca, karta załączenia ogrzewania, karta znajomości lokomotywy, którą prowadzi pociąg, prawo kierowania, licencja oraz karta znajomości szlaku, po którym się porusza. Jeśli sam prowadzi pociąg bez kierownika pociągu, to ma jeszcze raport z jazdy tego pociągu, który musi uzupełniać. Oczywiście służbowy rozkład jazdy z dodatkiem część druga, który dzisiaj omawiamy, wykazem ostrzeżeń stałych. Cóż to takiego? Wykaz ostrzeżeń stałych wydawany jest w formie książkowej. P K P, Polskie Linie Kolejowe S A, wydają dodatki do poszczególnych zakładów linii kolejowych. Tutaj mamy dla Zakładu Linii Kolejowych we Wrocławiu wykaz ostrzeżeń stałych obowiązujący na terenie zakładów linii kolejowych Wrocław, Opole, Wałbrzych. Dodatek drugi do wewnętrznego rozkładu jazdy pociągu. I na okładce są wypisane uwagi. Pierwsza uwaga: ograniczenie prędkości pojazdów kolejowych na przejazdach z uwagi na brak widoczności przejazdu, przekroczenia iloczynu ruchu, uszkodzeniu S S P lub braku obsługi. Obowiązuje tylko czoło pojazdu kolejowego. To znaczy, że lokomotywa ogranicza prędkość do dwudziestu na godzinę, tylko motywy, a później już może nabierać swojej prędkości rozkładowej. Dwa. Przed przejazdami z ograniczeniem prędkości do dwudziestu kilometrów na godzinę dodatkowo, niezależnie od wskaźnika W sześć A, należy podawać z pojazdu kolejowego sygnał dźwiękowy baczność dla ostrzeżenia użytkowników drogi. Punkt trzeci. W okresie wysokich temperatur należy zwracać szczególną uwagę, czy nie wystąpi Wyboczenie toru. Czwarty, podczas opadów i zamieci śnieżnych w czasie przejazdu przez posterunki ruchu kierujący pojazdem kolejowym obowiązany jest podawać sygnał R P jeden baczność. Ogólne oraz objaśnienia znaków i skrótów używanych w wykazie ostrzeżeń stałych. I tu mamy objaśnienie znaków i skrótów używanych w W O S-ie. Gwiazdka umieszczona w kolumnie ósmej uwagi oznacza ostrzeżenie, które nie zostało uwzględnione w czasach jazdy w obowiązującym rozkładzie jazdy. Wynikłe opóźnienie należy zaliczyć na R trzysta siedem. No wydłużenie czasu jazdy pociągu i przez to między innymi też są opóźnienia pociągu. Dla maszynisty oznacza to, że po prostu nie ponosi konsekwencji za taki rodzaj opóźnienia. Elektromagnes torowy systemu samoczynnego hamowania pociągu, skrót umieszczony w kolumnie szóstej lub siódmej oznacza brak elektromagnesów we wskazanej lokalizacji dla jazdy po określonym torze i kierunku. Zapis wytłuszczony dotyczy ostrzeżeń dotyczących torów szlakowych i głównych zasadniczych, z wyjątkiem S H P nie wymagającego ograniczenia prędkości. Oraz myślnik oznacza brak potrzeby wpisywania danych. I data ważności tu mamy od jedenastego grudnia dwa tysiące jedenastego do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwunastego i później wydaje się nowy wykaz ostrzeżeń stałych. Maszynista przyszedł do pracy i zobowiązany jest właśnie sprawdzić wykaz ostrzeżeń stałych, czy nie doszły tam jakieś poprawki. Jeżeli doszły, no to oczywiście należy wpisać numer pisma, na podstawie którego wprowadza te zmiany. I tu przykładowa rubryka pierwsza, numer pisma czterysta trzydzieści pięć łamane przez dwa tysiące jedenasty z dnia jedenastego dwunastego I na stronie jedenastej, dwunastej, trzynastej, siedemnastej, osiemnastej, dwudziestej pierwszej, dwudziestej czwartej i trzydziestej szóstej. Ważne od dnia, tutaj natychmiast otrzymano dnia jedenastego dwunastego. W tym samym dniu dokonano wpisu, nazwisko maszynisty oraz podpis maszynisty. Na drugiej stronie mamy podane numery linii, nazwę linii oraz od kilometra do kilometra. Jak się korzysta z wykazu ostrzeżeń stałych po wprowadzeniu poprawek. Prowadziłem wtedy pociąg z Wrocławia do Poznania. Otwieram wykaz ostrzeżeń stałych i szukam linii z Wrocławia do Poznania Głównego i jest to linia numer dwieście siedemdziesiąt jeden. Tu podkreśliłem na czerwono od kilometra minus zero czterysta sześćdziesiąt do sześćdziesiąt jeden przecinek trzy, czyli sześćdziesiąt jeden trzysta. No i co dalej? Otwieram wtedy poznański wykaz ostrzeżeń stałych, który już będzie obowiązywał od kilometra sześćdziesiąt jeden trzysta do samego Poznania. Tu proszę, mamy linię dwieście siedemdziesiąt jeden Wrocław Główny, Poznań Główny na stronie siedemnastej. Prowadzę pociąg torem numer jeden. Tu na siedemnastej nie ma żadnego ograniczenia do toru numer jeden. Pierwsze ograniczenie będę miał Wrocław Popowice w jedynce sześćdziesiąt na godzinę. Zły stan toru. Podany jest również od kilometra pięćset osiemdziesiąt sześć do pięć sześćset dwadzieścia. Następne będę miał ograniczenie w jedynce sto dwadzieścia na godzinę i też kilometraż jest podany. Później następne też sto dwadzieścia, później siedemdziesiąt w jedynce, następne trzydzieści. Tutaj mamy ograniczenie Szewce Pegów, kilometr siedemnaście osiemset do osiemnaście dziewięćset, zły stan toru w jedynce osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i jest gwiazdka. To znaczy, że tutaj po prostu pociąg zostanie na tym odcinku opóźniony. I tu mamy ciekawą sytuację, jest wykreślone ograniczenie prędkości w torze Numer jeden z gwiazdką, czyli co będzie z pociągiem. Pociąg pojedzie z normalną swoją prędkością rozkładową, a następny przypadek jest wykreślone ograniczenie stałe, czyli pociąg przyspieszy, skróci czas przejazdu między stacjami. Piękny, słoneczny dzionek, prowadzimy pociąg. Oczywiście stosowaliśmy te wszystkie ograniczenia prędkości, mamy lekkie opóźnienie, no po prostu staramy się skrócić czas jazdy tak, aby być, o ile to możliwe, już na następnej stacji planowego zatrzymania planowo. Ale czy to tak jest kolorowo? Nie zawsze, bo możemy mieć na przykład wręczony rozkaz pisemny O. Przykład z innej linii, ograniczenie na odcinku Chodzież-Dziembówko, kilometr siedemdziesiąt siedem przecinek cztery do siedemdziesiąt siedem przecinek pięć. Ograniczyć prędkość do trzydziestu kilometrów na godzinę, jechać ostrożnie, wózek roboczy na torze i roboty torowe. No jest to bardzo krótkie ograniczenie, ale jest. No i tu już łapiemy sobie jakieś trzy minutki opóźnienia. Jedziemy sobie dalej. Tutaj nie mamy wjazdu do Chodzieży. Zatrzymuję się, nawiązuję łączność z dyżurnym ruchu, a dyżurny informuje mnie, że ze względów technicznych nie może podać wjazdu do tego pociągu, który prowadzę. Tu mówię cały czas o linii pilskiej. Zatrzymuję się, wyjmuję bloczek rozkazów pisemnych i wypełniam ten bloczek. Dyżurny ruchu mi dyktuje, ja po prostu wpisuję rozkaz pisemny S dla pociągu pięć pięć trzydzieści, numer rozkazu dziewięćdziesiąt osiem, numer pociągu się podaje, datę oraz rubrykę, którą należy wypełnić. Podkreślamy pionowymi liniami z jednej i z drugiej strony. I tutaj w tym wypadku druga rubryka: zezwalam przejechać obok wskazującego sygnał stój semafora wjazdowego A. Tutaj jest podana miejscowość, stacja, Chodzież, posterunek może być, godzina podania. W naszym przypadku jest to ósma trzydzieści siedem, dyżurny ruch Sadowski.
Kierownik pociągu Ostrowski, maszynista Maj. Możemy również otrzymać rozkaz pisemny N i przykładowo od Nasielska do Świerczew tor numer jeden jest zamknięty. Ruch jednotorowy dwukierunkowy wprowadzono po torze numer dwa. Zezwalam po otrzymaniu sygnału nakaz jazdy wyjechać w kierunku Świercz na tor szlakowy lewy numer dwa. Wjazd tego toru numer dwa na stację Świercze odbędzie się po otrzymaniu sygnału zastępczego na osobnym urządzeniu ustawionym z lewej strony. I tak stacja Nasielsk, nasz posterunek N S, godzina siódma czterdzieści trzy, dyżurny Dąbski, maszynista odbierający Maj. I proszę Państwa, tu też może się wydłużyć czas już z tego z po prostu powodu, że wjazd jest na lewy tor czterdzieści na godzinę. Jedziemy do następnej stacji. Jak tutaj czytałem, będziemy mieć wjazd na sygnał zastępczy. Powiadomić, że zbliżamy się do tego sygnału i on wtedy wyświetli nam sygnał zastępczy. I na ten sygnał do czterdziestu na godzinę wjeżdżamy w stację. I znowu to nasze opóźnienie wzrasta. Tak, widzimy, ile to czynników wpływa na to, żeby pociąg jechał na czas. Nie zawsze jest to możliwe. Nieraz podróżni mówią, cholera, przecież tak piękny dzień i nic nie było na tym, a on co chwilę hamował, co chwilę z-, y, zatrzymywał się, no jest opóźnienie. No niestety, proszę Państwa, no takie przypadki są, ale jest i dużo takich, że się jedzie bardzo płynnie, wszystko na czas. Tu jeszcze do tego dochodzi rozkaz pisemny N R O P na roboty torowe, rozkaz pisemny P na całkowitą przerwę łączności. I dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejny film. Kamera, narracja, realizacja Ryszard Maj. Poznań, dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziesty drugi rok.